Cześć!
Mój kolor to czerwony.
Wow!
Mój kolor to żółty.
Mój kolor to zielony.
Tak! Co mamy zrobić z tymi lalkami?
Sprawdźmy to! Może jest tam wskazówka, co robić dalej. O, tak! Zacznijmy!
Czas do łóżka. Połóżcie dzieci do łóżek.
Okej, poszukajmy łóżeczek.
Znalazłam, jest zielona!
Znalazłem żółte. A ja mam czerwone.
Sprawdźmy, co dalej.
Czas karmienia. Nakarmcie dzieci.
Okej, zróbmy to. Pierwsza jest tu. W końcu. Skończmy z tym. Znalazłam ostatnią. Jesteś głodny? Kolejne dziecko jest nakarmione. Ostatnie.
Uj, czas się przebrać.
Zakręćmy! Wow!
Dzieci muszą siusiu. Połóżcie je na nocnikach.
Okej. Pierwszy jest czerwony! Tak! Drugi jest żółty! Znalazłem go! Ostatni jest zielony! Hej! Hej, przecież nie podglądam! Zróbmy jeszcze jedną rzecz. Wow! Teraz założymy pieluszki. Do dzieła! Prawie gotowe. Gotowe. Uff. Fuj. Fuj, co to jest? Nie wygląda jak siuśki.
Idźmy dalej. Okej.
Ubierzcie dzieci.
Brzmi całkiem łatwo. Ruszajmy. Znajdźmy to. Pierwsze to czerwona walizka. Zróbmy to, znajdźmy kolejną. Druga to żółta walizka. Znalazłam. Ostatnia to zielona walizka. O tak! Jej! Jakie maleńkie skarpetki! Cóż, to raczej nie mój rozmiar.
Wow, pasuje ci! Czas na drugą! Wow, wow, wow! Myślę, że potrzebujesz czapeczki. Czas na buty! Czas na ostatnią! Takie urocze! Jaka super torba! Czas na wykończenie. Gotowe! Ostatnie wyzwanie!
Stwórzcie plac zabaw dla dzieci.
Tak, zróbmy to!
Tak, zróbmy to! Znalazłam!
Poszukajmy mojego.
Znalazłem!
Znalazłem! Co tu mamy? Czerwone zabawki. Wow! Wow! Udekorujmy baseny.
Pobawmy się!
Hej, dzieciaki! Musicie umieścić jak najwięcej kupek w waszych pudełkach. Trójka z was, która zbierze najwięcej kupek, zagra w wyzwanie trzech kolorowych toalet.
Okej!
Pierwsza gra zaczyna się teraz. Macie 30 sekund.
Hej, oddawaj! Koniec czasu! Sprawdźmy wasze wyniki. Aha. Mhm. Wow. Iwan, Maria, Stefi, wygraliście wyzwanie. Dasza i Alex, papa. Pa, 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 do zobaczenia, pa, pa, pa. Ta! Witam w głównym wyzwaniu, w którym weźmiecie udział w wielu różnych wyzwaniach. Zdobędziecie naklejki za każde wygrane wyzwanie. Kto zdobędzie najwięcej naklejek, wygrywa całą grę.
Ciekawe.
Na pewno wygram. Ha, jeszcze jedna zasada. Musicie siedzieć na toalecie bez wstawania.
Siedzisz na toalecie? Cóż, mogę tam siedzieć godzinami.
Dokładnie, na toalety.
Całkiem wygodnie.
Wyzwanie pierwsze. Musicie wrzucić piłeczki z waszych basenów do rur o tym samym kolorze. Kto wrzuci najwięcej piłek do rury, wygrywa. Wszystko jasne?
Tak!
I pierwsza gra zaczyna się teraz.
Uuu.
Wow. Ha.
O mój Boże!
Tak, jedna trafiona.
Aha!
Tak!
Jej!
Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. Iwan, wygrywasz wyzwanie. Otrzymujesz pierwszą naklejkę. Tak, wygrałem! Wyzwanie drugie. Musicie strącić wszystkie te rolki papieru toaletowego umieszczone na piramidach, używając piłki tenisowej. Kto strąci najwięcej, wygrywa. Wszystko jasne? Bardziej niż jasne.
Jeszcze jak!
Drugie wyzwanie zaczyna się teraz. Piłki tenisowe.
No dalej.
Stop, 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 stop. Sprawdźmy wyniki drugiego wyzwania. Wszyscy mają 6 punktów, więc wszyscy zdobywają toaletę. O, to jest remis!
O, to remis!
<coughs> Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Wyzwanie trzecie. Okej, dzieciaki. Musicie przebić jak najwięcej balonów, używając rzutek. Kto przebije najwięcej, wygrywa.
Przebijanie balonu to nie jest moja ulubiona rzecz.
W takim razie przegrasz, Maria. <laughs> Haha.
Przestańcie, zagrajmy!
Nie potrzebujemy stopera w tym wyzwaniu, ale potrzebujemy tego, rzutek. Niech rozpocznie się gra. Spróbujmy potrójnego rzutu.
Spróbuję dwoma naraz.
Tak, to jest takie zabawne. Ciii, ona boi się pająków. Stefi, patrz, tam jest pająk, uciekaj!
Bardzo sprytnie, Iwan. Ja już nie boję się owadów.
Ach, warto było spróbować. Dzieciaki, to było wspaniałe. Sprawdźmy wasze wyniki. Maria wygrywa! I to ona zdobywa naklejkę. Wyzwanie czwarte. Kolejne. Musicie wrzucać kubki do toalet w waszym kolorze. O tak! Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Wszystko jasne. Kto wrzuci więcej, wygrywa. Chcę już zaczynać, zaczynajmy! A gra rozpocznie się teraz.
Wow, jej!
Spudłowałem. Nie, prawie.
Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. A zwycięzcą jest... Maria! Co znaczy, że zdobywasz naklejkę. Świetna robota, Maria! A zwycięzcą jest... Maria!
Jej!
Dobra robota. A oto nagroda.
Cześć!
Cześć!
Mój dom jest zielony.
Mój dom jest żółty. Mój dom jest czerwony.
Świetna robota, dziewczyny. Co to jest? Dasza, Stefi, patrzcie!
Wow!
Maria, Stefi, Dasza, witajcie w wyzwaniu kolorowych domków. Waszym pierwszym zadaniem jest udekorowanie wszystkich domków w jednym kolorze. Ale macie tylko 10 minut na znalezienie wszystkich dekoracji.
Co? Tylko 10 minut?
Musicie wybrać jeden kolor, aby wiedzieć, jakie zebrać dekoracje.
Czy to znaczy, że każda z nas ma znaleźć dekorację dla kogoś innego?
Tak, chodźcie i wybierzcie kolor.
Mam kolor czerwony. Mam kolor zielony.
Żółty!
Do startu gotowi, start!
Muszę znaleźć coś żółtego. Nie ma tu nic żółtego, tylko niebieskie poduszki. Jest zbyt ciężkie, oczywiście. Co to jest? Dostawa.
Lalki Barbie Pop Reveal. Wybieram te. Kompletnie zapomniałam o tym, co powinnam robić. Na pewno do was wrócę, dziewczyny. Mam jedną sprawę do załatwienia. Poczekajcie na mnie, proszę. Jesteście gotowi na super prędkość? To auto jest super i jest żółte, ale chyba nie zmieści się w mojej walizce.
Znajdźmy pierwszą czerwoną rzecz. To kwiat. To też jest trochę czerwone. Świetne znalezisko dla czerwonego domku. Mam nadzieję, że Daszy się spodoba. Muszę się spieszyć. Bierzmy zielone rzeczy. O, krokodyl też jest zielony.
Świetna robota, Maria! Dzisiaj jesteś pierwsza! Dasza! Dzisiaj jesteś druga! Dobra robota! Stefi, jesteś trzecia! Świetna robota, dziewczyny! A teraz weźcie swoje walizki i udekorujcie swoje domy. Macie tylko 5 minut, a zegar rusza teraz!
Mam nadzieję, że nie ma tu węży.
Dziewczyny, czas minął. Sprawdźmy waszą kreatywność. A do tego mamy specjalnego eksperta. To Alex.
Jestem gotowy, aby stwierdzić, który domek jest najlepszy.
Wow, ale jeszcze jedna mała rzecz. Zwycięzca zdobywa wszystkie kolorowe domki.
Okej, to był trudny wybór. Podobają mi się wszystkie domki.
Świetna robota, dzieciaki! A teraz zagrajcie wspólnie w kręgle.
Okej, zagrajmy!
Jej! Okej, Stefi, teraz ty.